Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Zapraszam. Ponad 1/4 Norwegów obawia się nadchodzących świąt Bożego Narodzenia. I to nie dlatego, że ze względu na złe zachowanie mogą otrzymać od Mikołaja rózgę pod choinką. Według ankiety przeprowadzonej przez Ipsos aż co piąte norweskie gospodarstwo wyda w tym roku mniej pieniędzy na jedzenie przeznaczone na święta, a aż co trzecie gospodarstwo wyda mniej pieniędzy na prezenty i z tego właśnie względu obawia się nadchodzących świąt. Jeszcze nigdy wcześniej prezenty nie były tak bardzo podkreślanym powodem obawy przed świętami. W roku 2018 taki powód podało tylko 2% ankietowanych, a w tym roku aż 37%. Taki trend obaw widać również w działalności organizacji charytatywnych. Armia Zbawienia jeszcze nigdy wcześniej nie otrzymała tak wiele nowych zgłoszeń przed świętami. Również w przypadku pożyczek od rodziny czy znajomych widać tendencję wzrostową, co podało również badanie Ipsos. No i stało się. Norwegia jest większa niż Szwecja. Pierwszy raz w historii, ale jednak nie terenowo czy powierzchniowo, ale produktowo, ponieważ w trzecim kwartale bieżącego roku, czyli lipiec-wrzesień, PKB norweskie było wyższe od szwedzkiego o 3,5%. Wszystko oczywiście związane jest z coraz wyższymi cenami ropy czy gazu, które to Norwegia sprzedaje. Jednak z nieoficjalnych informacji dowiedziałem się, że IKEA nie podoba się taka sytuacja i już jest w trakcie produkcji nowych rewelacyjnych regałów i szaf Svensson i Bjorn Jenson. Co roku tysiące Norwegów jest oszukiwanych, a z ich kont znikają pieniądze lub na ich nazwisko zaciągane są kredyty lub pożyczki. Często zdarza się również tak, że jeżeli nawet złodziej jest złapany, to bank domaga się zwrotu nie od złapanego złodzieja, a od osoby, na której nazwisko został zaciągnięty dług. Podobnie jest w przypadku mamy, która ma do zwrotu 400 tysięcy koron, które to ponad połowa to odsetki, które narosły w ciągu ostatnich 2 lat. W nowym roku w życie ma wejść prawo, które położy większy nacisk na banki, aby zabezpieczały swoje interesy i były bardziej odpowiedzialne za oszustwa. W tej chwili przepisy określające, kiedy to ofiara oszustwa ponosi odpowiedzialność za straty banku, nie są do końca jasne ani sprecyzowane. Rocznie bank DNB udaremnia oszustwa na około 800 milionów koron, a 200 milionów koron niestety przepada. Orlen uzyskuje dostęp do złóż ropy i gazu na norweskim szelfie kontynentalnym. Spółki Orlenu, ale jednak działające na rynku norweskim, będą mogły zacząć wydobycie już w roku 2027. Orlen jest udziałowcem mniejszościowym, ale jednak udziałowcem, posiada 12,3% udziału w tym złożu, które jest szacowane na około 39 milionów baryłek. Z raportu opublikowanego przez norweską policję kryminalną wynika, że aż 30% prób zabójstw czy zabójstw dokonywanych w Norwegii w latach 2014-2021 dokonały osoby poważnie chore psychicznie. W latach 2018-2021 wzrost liczby takich osób był aż ponad 50%.
83% wszystkich osób, które próbowały czy zabiły kogoś, to mężczyźni, a 17% to kobiety. Najczęściej jednak takie zabójstwa przez osoby chore psychicznie dokonywane są na osobach obcych. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego wtorkowego poranka. Trzymajcie się, dzięki, cześć.